Gość Radia Płońsk.
W tym roku mija 5 lat, odkąd przy Baboszewskiej Szkole Podstawowej rozpoczęła swoją działalność Akademia Dobra, a więc gminny wolontariat. Wprawdzie nie w studiu, ale za to na antenie. Głównodowodząca grupą Elżbieta Burzykowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pani w stanie cofnąć się o te 5 lat i powiedzieć, co kierowało wami, zakładając Akademię Dobra? Jakie były cele, jakie były założenia?
Tak, chyba tak. To znaczy, w naszej szkole, w szkole podstawowej w Baboszewie, takie działania charytatywne były od zawsze. Odkąd ja pamiętam, zawsze coś się działo, coś robiliśmy poza lekcjami, pomagaliśmy dzieciom potrzebującym, rodzinom, które były w gorszej jakiejś takiej kondycji finansowej. I te 5 lat temu po prostu postanowiliśmy to jakoś ubrać w taką formę, no, nadać temu jakąś taką formę. No ja już wspominałam chyba o tym na antenie, że jedno spotkanie z ówczesnym wójtem gminy spowodowało, że powstała ta Akademia Dobra. On wtedy powiedział coś takiego na tym spotkaniu: marzy mi się jeszcze, żeby w gminie był wolontariat. Ja odpowiedziałam tak spontanicznie, mnie też. No i z ust wójta padło, no to robimy, pani Elu. No i robiliśmy. Oczywiście włączyło się w tworzenie tej Akademii Dobra bardzo wiele osób z grona pedagogicznego naszej szkoły. A jakie mieliśmy cele? Takim głównym celem to była pomoc dzieciom i seniorom z terenu naszej gminy. I organizowanie jakichś takich imprez kulturalnych, które będą dzieciom organizowały w jakiś sposób czas wolny, ale miało to wyglądać w ten sposób, że osoby, które będą to oglądały, też będą czerpały z tego jakąś przyjemność. I pamiętam, pierwszym takim wydarzeniem to były Moto Mikołaje. Wtedy klub motocyklowy Rostils, coś takiego z Płońska. Ja tu się może pokłonię serdecznie panu Sewerynowi Skotakowi, bo to właśnie dzięki niemu i Julce Piechocie odbyły się te Moto Mikołaje w Baboszewie. Te Moto Mikołaje były skierowane do dzieci z oddziału integracyjnego, z klas wspomagania rozwoju istniejących przy naszej szkole. To są dzieci dotknięte niepełnosprawnościami. No i dla nich było przedstawienie, ci motocykliści przyjechali ubrani w te stroje Mikołajów, no to było bardzo widowiskowe. Oczywiście motocykliści przywieźli dla każdego dziecka upominek. Działo to się w okolicach 5 Grudnia, a więc 6 Mikołajki, 5 grudnia obchodzimy Dzień Osób Dotkniętych Niepełnosprawnością i Dzień Wolontariatu jednocześnie. Także to wyszła nam taka piękna impreza, a zaraz potem, w tygodniu przed świętami, była pierwsza Baboszewska Niedziela. Takie wydarzenie, w którym wzięli udział absolwenci naszej szkoły. Przygotowaliśmy wtedy przedstawienie opowieść wigilijną i no to było coś bardzo, bardzo, bardzo fajnego.
5 lat to dobra okazja, doskonała okazja do takich małych podsumowań. Z jakich pani projektów, działań jest najbardziej dumna?
Ja chyba jestem dumna ze wszystkiego, co się działo w Akademii Dobra. Jestem dumna z tego, że udało nam się zaangażować w to na przestrzeni tych 5 lat tylu uczniów z naszej szkoły, ale nie tylko uczniów, też ich rodziców. I tu im się chciałam szczególnie pokłonić właśnie rodzicom. Wiele osób w ogóle z całego terenu gminy angażowało się w nasze działania. A tak najbardziej jestem dumna wtedy, kiedy udaje się zebrać te pieniążki na jakieś leczenie, na operację, kiedy ta operacja się, czy leczenie odbywa, czy rehabilitacja i kończy się sukcesem. My pierwszą osobą, dla której zbieraliśmy pieniążki, to był Leonek Dusza. Niestety sukcesem skończyła się sama zbiórka, ale samo leczenie nie skończyło się sukcesem, gdyż Leonek Dusza, pewno jak wiadomo słuchaczom Radia Płońsk, zmarł.
I to całkiem niedawno, warto także to zaznaczyć. Pani Elu, te ostatnie miesiące życia z COVID-em dookoła nas wstrzymały funkcjonowanie wolontariuszy, czy cały czas podejmujecie jakieś działania?
To znaczy wstrzymały, troszeczkę wstrzymały. Nie odbyło się sporo i nie odbędzie sporo zaplanowanych wydarzeń. Na przykład nie odbędzie już się Baboszewska Niedziela, pewno nie odbędzie się piąty bal charytatywny w Baboszewie. Ale my działamy. Dla osób, zwróciła się na przykład niedawno do nas mama trójki dzieci, której potrzebne były ubranka na zimę. Po prostu w trudnej sytuacji kobieta. Więc wśród wolontariuszy puszczona była informacja, to ubranka się znalazły i to naprawdę w ogromnej ilości. Na przykład przed chwileczką dostałam 3 kartony takich właśnie odzieży dla dzieci i będziemy jutro z wolontariuszami właśnie dzielić, zastanawiać się, komu tu mamy dać. O, takie działania się odbywają. Po prostu przez to, że nie chcemy nikogo narażać, nie chcemy narażać osób, które z nami współpracują, ale nie chcemy też narażać siebie, bo jak będziemy w zdrowiu dobrym, to po prostu jak to wszystko minie, a mamy nadzieję, że minie, To zaczniemy działać i na pewno to odrobimy i będzie na pewno jeszcze wiele osób potrzebujących, którym będziemy mogli pomagać.
Osobiście zaangażowała się pani, jak oczywiście także pozostali wolontariusze Akademii Dobra, w pomoc dla kilkuletniej Oli z Mystkowa, chorej na zespół Aperta. Jak wygląda proces leczenia dziewczynki? Ona już była w Stanach, wróciła. Jakie teraz zabiegi przed nią?
Po nowym roku, tuż po nowym roku, Ola wyjeżdża na drugi etap operacji do Stanów Zjednoczonych, bo niestety zamierzenie było takie, że będzie podczas pierwszej operacji będą rozdzielone wszystkie paluszki. To nie do końca się udało, a więc będzie podczas tego drugiego etapu jeszcze tak jak gdyby dokończenie tego procesu rozdzielenia tych paluszków, no i operacja czaszki.
Takie historie jak ta Oli, zbiórki, festyny, programy telewizyjne, które tak się odbyły, przywracają wiarę w ludzkość w tym obecnym dosyć okrutnym świecie?
Oczywiście. To znaczy ja wiarę w ludzi to miałam zawsze. Zawsze znajdą się osoby, nawet w bardzo trudnych, ciężkich, takich wilczych czasach, które są obecnie, które chcą pomagać. Ale wydarzenie, ten przypadek Oli, no po prostu pokazał ogrom ludzkiego serca. Ludzie są naprawdę bardzo, bardzo dobrzy, ofiarni. Przecież niektóre z tych osób, <clears throat> bo to nie były tylko osoby z Baboszewa, okolic Baboszewa, czy nawet powiatu płońskiego, to były osoby z całej Polski, które się odezwały w sprawie Oli. No to jest po prostu coś pięknego. To jest coś pięknego. Ile dobra spłynęło dla Oli. Ja już nie mówię tylko o tym dobru takim materialnym, czy w formie finansowej, ale też słowa wsparcia, jakie otrzymuje mama Oli, podziękowania, jakie otrzymujemy my. To jest takie budujące i to tak pozwala nam mieć ciągle wiarę i chęć w te dalsze działania. Wiemy, że to jest potrzebne, że to jest potrzebne jednak i że to ludziom się, skoro ludzie pomagają, to znaczy, że widzą taką potrzebę, że tak trzeba. I mnie się wydaje, że ludzie to są dobrzy. Czasami i bardzo możliwe, że z tą pomocą sami by nieraz wyszli, ale czasy są jakie są, ludzie zapominają, gdzieś tam im coś umknie, zajmą się swoimi sprawami, a jak my pójdziemy, zastukamy, poprosimy, no to wtedy jest im prościej chyba też pomóc i pomagają, naprawdę bardzo pomagają.
I tutaj stawiamy kropkę i tak pozytywnie kończymy dzisiejszą audycję. Elżbieta Burzykowska z Akademii Dobra, czyli Gminnego Wolontariatu działającego przy Szkole Podstawowej w Baboszewie, dzisiaj na antenie Radia Płońsk. Serdecznie dziękuję.
I ja dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Płońsk i oczywiście pana redaktora.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.